Panie i panowie, pierwszy odcinek umiejętności piłkarskich. Z nami są zawodnicy GEO-ZENIT, Michał Spas Spasiuk, cześć Michał.
Witam, dobry wieczór.
I Artur Katar Katarzyński, cześć Artur.
Witam.
Artur, specjalnie na tę okazję widzę nowe buciki, tak? Tak zwane samograje.
Pewnie, że tak. No muszą strzelać.
Artek,
Wydałem całą wypłatę, żeby kupić to cacko.
Artek, ponad dwieście bramek w F L S-ie, ale ani razu nie byłeś królem strzelców. Dlaczego?
To już pytanie nie do mnie. Do butów.
Michał, nomenklatura się zmieniła. Wcześniej był najlepszy obrońca w Krakowie, teraz jest najlepszy obrońca w Małopolsce, tak?
No mówiłem ci, że to jest nieoficjalny tytuł. <laughs>
Panowie, jak będzie dzisiaj?
Jak najlepiej.
Zaczynajmy.
Już mogę strzelać? Cześć, cześć. A strzelasz teraz ty! Jest! Pomiędzy pachołkami. Co za go... A nie na darmo jest najlepszym obrońcą w Małopolsce. Ty czemu przeciwnikowi podajesz? Między też Pas, pas, bo jak...
No, pięćdziesiąt procent skuteczności. Słabo trenowałeś.
Że jak nie pracuje, to musi trenować. No. Turbo słaby koza. Brawo, Artur!
No, po jeden.
Można? Można?
Jak pudło! Ale poprzeczka! Proś, nadaj się na coś! Nie myślę raz.
To nie ta dyscyplina.
Ja też bym zaliczył.
Na wrażenie artystyczne ja też.
Jak trafię trzecią poprzeczkę, to mi zaliczycie chociaż jeden.
Padło Padło czy nie?
Nie. Trening czyni mistrza.
Tamto wpadło czy nie?
Nie na darmo. Najlepszy obrońca w Małopolsce. Tytuł kto ci nadał?
Samozwańczy. Nie bardzo, nie bardzo. Panowie, przed nami kapki. Kto jest bardziej drewniany?
No ja.
Katar? Spas?
Chyba ja.
Zobaczymy, zaczynajmy.
Uwaga.
Kolanka mogą być?
Mogą. Na gwizdek.
I don't nas pasa nie!
Nie przypuszczałem.
Zaszkodził mi!
Chłopaki się śmieją ze mnie zawsze, że mówię, że mam prawą i lewą, oni mówią, że nie mam, a ja mówię, że mam.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i na wiwat!
Nie zgasił!
Nie da rady.
Ja nie jestem w formie.
A teraz co robimy?
W sumie nigdy nie byłem.
Ja tego nigdy nie robiłem, poważnie.
Ja też nigdy tego nie robiłem.
Ja taki, wiesz, ja tylko kapki i te sprawy.
On tylko w sobotę.
piętnaście poszli!
I...
I... Brawo!
Wow. Patrz jeszcze, poprawka?
Tragedia.
Panowie, jak było?
Jednak buty to nie te
Robią swoje. Nie? Obtarły.
obtarły, ale wygrałem turbo słabego kozaka.
Yy, jak było?
Ja się nawet bardziej zmęczyłem tutaj niż na zawodach sportowych.
Dzięki, panowie.